Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Byliśmy wczoraj wieczorem z młodzieżą na rowerach. No i przyjechaliśmy sobie do Parzna, taka rundka 25 kilometrów po rowerach. Byliśmy wieczorem, więc kiedy skończyliśmy naszą przejażdżkę, było już ciemno, po 9:00. No i wypadałoby coś zjeść, więc poszliśmy na kebaby. Znaczy oni jedli kebaby, ja jadłem sałatkę. Ponieważ była ogromna kolejka i sałatki okazało się, że nie robią tak szybko jak kebaby, więc musieliśmy pół godziny czasu czekać na nasze zamówienie. Więc stanęliśmy sobie przed wejściem, zmarzliśmy niemiłosiernie. Natomiast za nami były ławki i chociaż oczywiście nie można, te wszystkie ogródki restauracyjne są pozamykane, to jednak za nami usiadła sobie jakaś grupa ludzi. Starsi od nas, chyba 4 facetów i wśród nich kobieta. Dosłownie, nie wiem, metr za nami, słyszeliśmy wszystko, co mówili. Podejrzewam, że oni też słyszeli nasze rozmowy. Natomiast to, co mówili, nie będę przytaczał, natomiast powiem tylko, że sądzę, że więźniowie w więzieniach mówią bardziej kulturalnie niż ta grupa, która była za nami. Mięsem leciało na wszystkie strony.
No, ja byłem incognito, no bo na rower to trudno w sutannie czy w koloratce, nie jestem ojcem Mateuszem. Więc rozmawiamy, tam czekamy, a z tyłu właśnie leci mięsem. Jakoś tak się złożyło, że akurat nie było w trakcie rozmowy żadnej możliwości, żeby młodzież powiedziała do mnie przez ksiądz, więc tamci też nie wiedzieli, kim jestem, aż wreszcie po tym półgodzinnym słuchaniu tego wszystkiego odebraliśmy wreszcie nasze zamówienie, zmarznięci, postanowiliśmy odjechać i wtedy jedna dziewczyna do mnie mówi: proszę księdza, już jest nasze zamówienie. Tam z tyłu taka się zima zrobiła. Po prostu zmroziło atmosferę totalnie. Jak na dworze było około 10, powiedzmy 5 stopni, to tam za nami było przynajmniej minus 50, nie? No blisko zera absolutnego. Ludzie zamarli. I no powiem szczerze, to mi dało tak sporo do myślenia, bo coś, co mocno wpłynęło na tych ludzi za nami, to nie jest to, że ich wulgaryzmy słyszeli ludzie. Nie jest to, że tam wśród nich była kobieta. Nawet nie było to, że wśród nas była kobieta. My byliśmy obcymi ludźmi, którzy słyszeli ich niekulturalnych rozmów. Ale kiedy usłyszeli ksiądz, to zima. Ciekaw jestem, czy ktoś z was miał kiedyś taką sytuację. Znaczy w tym sensie nie, że teraz jest zmrożony obecnością księdza, ale taką sytuację, że pojawia się w jakimś towarzystwie ksiądz i nagle nie wiadomo, co ze sobą zrobić. Ja to niejednokrotnie spotykam w pokojach nauczycielskich, jak jestem w szkole, że wchodzę do pokoju nauczycielskiego i nagle rozmowy milkną. Albo jak się chodzi po kolendzie, to też to czasami widzę, no w tym roku kolendy nie było, ale czasami też tak jest, że wchodzi się do jakiegoś domu, nawet do ludzi, których normalnie widać na mszy świętej i którzy z obecnością księdza są jakoś obyci, to widać, że coś zgrzyta, że rozmowa nie idzie. Jak się rozmawia o piesku, to tak, ale jak się rozmawia na jakieś takie tematy związane z życiem Kościoła, czy w ogóle próba nawiązania dialogu księdza z ludźmi, okazuje się, że niejednokrotnie jest ciężka. Są ludzie, bo do tego zmierzam, że są ludzie, którym obecność księdza, nawet jeśli chodzą do kościoła, jest w jakiś sposób nie w smak. I teraz nie mam na myśli takiej obecności księdza, która jest związana z grzechem, ze skandalem, czy no po prostu z głupotą duchownego. No bo to jest zrozumiałe, że taka obecność jest nie w smak. Natomiast mam na myśli taką normalną, że jest zdrowy, wykształcony, w jakiś sposób inteligentny ksiądz.
A ludziom trudno to znieść. I powiem szczerze, że jeśli ktoś z was tak ma, że słyszy księdza, który głosi naukę Kościoła i czuje z tego powodu niesmak, to dobrze. To naprawdę dobrze. To znaczy, że ksiądz wypełnia dokładnie swoją rolę. To znaczy, że ksiądz, głosząc naukę Kościoła, nie idzie w tym, co jest ludziom przyjemne czy nieprzyjemne, ale idzie dokładnie za tym, czego Chrystus oczekuje. Bo popatrzcie, że Jezus, kiedy chodził po ziemi i głosił naukę, to Jego obecność bardzo wielu ludziom była nie w smak. Jego nauka chociażby dotycząca rodziny, dotycząca nierozerwalności małżeństwa, dotycząca szacunku do życia drugiego człowieka. To było ludziom całkowicie nie w smak. A on mimo wszystko to robił. Dzisiejsze pierwsze czytanie pięknie pokazuje tę postawę apostołów, że w głoszeniu Ewangelii oni się nie przejmowali tym, co pomyślą o nich ludzie, tylko przejmowali się tym, co pomyśli o nich Bóg. Jest ten dialog apostołów ze starszymi. Chwilę wcześniej w Dziejach Apostolskich jest opisane uzdrowienie, jak to właśnie apostoł Piotr i Jan za ich przyczyną chromy człowiek odzyskał zdrowie. I wówczas wzięli apostołów na przesłuchanie i jest mowa tak. Przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. Jeśli myśleć o roli księdza, oni fantastycznie pokazali, że są wzięci przed sąd, są wzięci na spytki, mają przed sobą gromadę ludzi i to, co robią, dają świadectwo o innym sposobie życia, o tym sposobie życia, który jest miły Bogu, a który niekoniecznie jest w smak ludziom. Jeśli myśleć o roli księdza, to tak naprawdę to jest taka rola bycia latarnią morską. Takim czymś, co stoi w sposób niewzruszony, w co uderzają fale sztormu, ale co mimo wszystko jest światłem, po to, żeby inni ci, którzy chcą odnaleźć drogę do portu, którym jest raj, żeby mieli punkt odniesienia dla swojego życia. Falom się na pewno nie podoba to, że jest latarnia morska, bo się o latarnię rozbijają.
Nie? I może właśnie dlatego jest niejednokrotnie tak, że obecność księdza budzi konsternację, że obecność księdza budzi w jakiś sposób dziwne reakcje ludzi. Nie mówię teraz, nie wartościuję, czy dobre, czy złe, tylko wprowadza taki pewien dyskomfort, ponieważ sam fakt, że ksiądz jest chociażby ubrany pod koloratką, czy ubrany w sutannę, to jest takim świadectwem, że istnieje inny sposób życia, że istnieje coś więcej niż tylko to, czego jesteśmy w stanie dotknąć. I dlatego tak naprawdę mówię o dzisiaj kazanie o byciu księdzem i o roli księdza, bo dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień w Kościele. To czwarta niedziela wielkanocna, to jest tak zwana niedziela Dobrego Pasterza. To jest niedziela modlitwy o powołania kapłańskie i zakonne. To jest niedziela w Kościele, kiedy dużo się poświęca czasu i takiej energii po to, by pokazać, że jeśli zabraknie latarni morskiej, to każdy statek się wykolei. Że jeśli zabraknie takich ludzi jak ja, znaczy nie mam teraz na myśli że siebie, Jakuba Kopystyńskiego, ale jeśli zabraknie ludzi w sutannach, to wówczas kto będzie wskazywał na ten inny sposób życia? Kto będzie budził konsternację, kiedy się pojawi? Kto będzie budził swoją postawą znak zapytania? To jest bardzo ważne, żebyśmy modlili się jako Kościół, nie tylko my jako księża, ale też wy jako świeccy, żeby byli kapłani, nowi kapłani, młodzi kapłani. Bo to nie jest tak, znaczy na pewno można obserwować spadek ilości powołań. Tak patrząc czysto statystycznie, liczby są bezwzględne. Jest dużo mniej młodych chłopaków, którzy chcą podjąć się roli bycia latarnią morską. Natomiast nie wierzę osobiście w to, że Pan Bóg nie powołuje. Bardziej myślę, że problem jest gdzie indziej. Bardziej myślę, że problem jest w tym, że dzisiaj młodzi faceci, którzy nawet czują w swoim sercu myśl o tym, żeby być księdzem, w jakiś sposób się im to podoba. To duszpasterzowanie, bycie pasterzem, bycie kimś, kto jest między owcami i jest dla owiec i oddaje za życie owce. Jest sporo młodych chłopaków, których spotyka się z takim pragnieniem. Tylko że niejednokrotnie się okazuje, że za mało jest w nich odwagi, żeby powiedzieć: Panie Boże, pójdę za tym pragnieniem mojego serca. I właśnie dlatego potrzebna jest ta modlitwa.
Żeby znaleźli w sobie tę odwagę, którą mieli apostołowie z dzisiejszego pierwszego czytania, żeby znaleźli w sobie chęć i zapał i męstwo do tego, żeby być osobami tak naprawdę nielubianymi. Bo kiedy trzeba cały czas pouczać innych, kiedy trzeba zwracać uwagę, kiedy trzeba chociażby w konfesjonale upomnieć, no mało kto lubi być upominanym. Dlatego trzeba do tego odwagi. Módlcie się proszę za młodych ludzi, aby znaleźli odwagę, żeby wam duszpasterzy nie zabrakło.